Proszę Państwa, polecam uwadze tę pozycję. Tak jak omówione przy sąsiedniej w gradingu P M G, jest to pierwszy polski banknot po odzyskaniu niepodległości. Emisja rzadka, typologicznie trudna w ładnych stanach. Dużą zaletą niniejszego egzemplarza jest jego pełna naturalność. Czyli widzimy, jak on po prostu naturalnie w tym obiegu się złużył, ale jednocześnie nie mocno aż tak mocno yy, złużył, czyli generalnie tutaj mamy e, złamania, mamy przybrudzenia, drobne nadarcia. Ocena nasza jest pięć plus, ale nikt tych nadarć nie kleił, nikt banknotu nie wybielał. Ogólnie nie ma żadnych ubytków, brudy nie są mocno wprasowane w papier, czyli jak na ten typ, jak na ten nominał, w moim odczuciu zupełnie przyzwoita, powiedziałem, że ponadprzeciętna sztuka, ponadprzeciętna wyjściowo pod względem technicznym. Widzimy, że nie jest mocno po-, pomiętolona, patrząc pod światło. I jednocześnie duża zaleta niekonserwowana, już, proszę Państwa, pokusa konserwacji, upiększania na siłę w tej chwili banknotów jest bardzo duża. One są bielone, czyszczone, klejone i tak dalej. Generalnie nie popieramy tego poza jakimiś bardzo niezbędnymi przypadkami. Także naturalność dużym atutem tego banknotu. Wystarczy go sobie spokojnie włożyć w folijkę, czy nawet w grading w takim stanie i cieszyć się rzadkim banknotem w całkiem dobrym stanie. No tutaj nas folijki wystaje, także go lekko o, wyrównajmy. Polecamy.